Podstawowe takie proste pytanie, kim jestem i, i, i jakby w sumie to się nigdy nad tym nie zastanawiałem, jakby te, to, to z tej pierwszej części e-booka i, i, z tego, i z tego szkolenia.
No bo zazwyczaj jak pada pytanie, kim jesteś, to ludzie myślą, że trzeba odpowiedzieć na pytanie w sposób, jakie role pełnisz, nie?
To sobie nawet...
Czyli nie wiem, czy jestem przedsiębiorcą, czy kimś takim.
Tak, dokładnie.
Co jest totalną bzdurą.
Tak.
Znaczy, okej, twoje role, które pełnisz w życiu, stanowią element twojej tożsamości, ale pytanie, kim jesteś, dotyczy twojej tożsamości, a nie dotyczy twoich roli.
Mm, no tak.
I to jest coś, to jest taki przełom w rozumieniu budowania jasności i przełom w rozumieniu, w rozumieniu budowania klarowności. I teraz im głębiej będziesz w tym siedział, w rozumieniu faktycznie pracował nad tym, w kontekście zastanawiał się faktycznie, co jest ważne w moim życiu i dlaczego to takim jest. Czemu pewne rzeczy robię, a pewnych nie robię? Czemu z łatwością wchodzę w jakąś rolę, a w inną nie? Jaka jest moja tożsamość? W oparciu o jakie wartości? Jak ja te wartości dostarczam w swoim życiu? Nie? Jak ja, jak, w jaki sposób ja je kapitalizuję? Nie tylko co robię, żeby ta wartość była w moim życiu, tylko jak to robię, że ta wartość jest w moim życiu. Nie? Czyli jak pracuję nad tymi celami, które są oparte o te wartości. No i wtedy zaczną się pojawiać, wtedy zaczną się pojawiać w głowie pewnego rodzaju odpowiedzi dotyczące tego, jak zbudować pewnego rodzaju mapę. Mapę w kontekście tego, co ty chcesz w życiu robić, do czego chcesz dojść i co chcesz osiągnąć. Bo to wcale nie jest takie proste i wcale nie jest takie oczywiste. Większość ludzi, która do nas trafia, znaczy nie tylko w ogóle, jak się okazuje, w Polsce według danych statystycznych, które aktualnie posiadamy na dzień dzisiejszy, ponad trzydzieści sześć procent Polaków nie ma pierdolonego pojęcia, co chce robić w życiu. I teraz bez względu na kategorie wiekowe, nie mówimy, mówimy tu o pięćdziesięciolatkach, osiemnastolatkach, tak, czterdziestolatkach, trzydziesto i tak dalej. Nie? Teraz jak sądzisz, dlaczego tak jest?
Znaczy z tego względu, że w wieku osiemnastu lat musimy zdecydować, nawet nie osiemnastu, w wieku szesnastu lat musimy zdecydować, co chcemy robić w życiu, już tak naprawdę w liceum, a mając szesnaście lat nie mamy zielonego pojęcia.
Okej, dobra. To co powiesz o ośmiolatkach?
Tak mi się wydaje.
To, dobra, to jest, to jest jedna z, jest jedna z celnych uwag, ale trzeba o tym porozmawiać. Ale co powiesz w takim wypadku o ośmiolatkach, którzy oni wiedzą, że będzie lekarzem, prawnikiem czy kimkolwiek i on od razu się w tym kierunku kształci i dla niego ta droga jest jasna. Co z takimi ludźmi?
Znaczy, którzy wiedzą to, tak?
Tak.
Znaczy, no tak, tylko że ludzie, którzy zostają, nie wiem, nie, nie podam ci statystyk, ale prawdopodobnie w większości ludzie, którzy zostają prawnikami, lekarzami, zazwyczaj idą w ślady rodziców.
No a jeżeli nie idzie w ślady rodziców, tylko to zobaczył i to mu się tak, to, to
No to musiał się, musi, musiał się tym zajarać po prostu.
tak, czyli musiał się z tym utożsamić. Czyli w momencie, w którym on to zobaczył, co ci ludzie robią, to poczuł, dlaczego to robią.
Mhm.
Jeżeli to poczuł, to na poziomie emocjonalnym się z tym utożsami. Jeżeli na poziomie emocjonalnym z czymś się utożsamisz, to jest ci łatwo podjąć pewnego rodzaju działania w kierunku tego, żeby to osiągnąć. Dlaczego?
Mm, No bo wie, jak się utożsamiasz, to wiesz, wiesz dlaczego, wiesz, jaki cel przyświeca temu, jakaś, nie wiem, wy- wyższa, wyższa siła, dlaczego, do, dlaczego się do tego prowadzi, tak?
Czyli dostajesz, czyli dostajesz w trakcie procesu, idąc do jakiegoś dalekoterminowego celu, dostajesz dużą dawkę emocji, które sprzyja budowaniu motywacji w procesie dążenia do celu. Ok?
Mhm.
To o to chodzi. I teraz w związku z tym, że ponad trzydzieści sześć procent kraju nie ma bladego pojęcia, co robić, no to statystyki są takie, że uwaga, osiemdziesiąt procent około naszego kraju regularnie coś prokrastynuje. Regularnie coś odkłada na później. No bo jak chcesz dochodzić do swoich celów, skoro nie wiesz, które są twoje, a które są narzucone przez społeczeństwo? No bo nie wiesz tego. Przecież ile razy słyszałeś od matki, czy słyszałeś taki tekst jakiejś matki, synu, idź na studia.
Mhm.
Dostaniesz dobry etat. Kupisz mieszkanie za kredyt.
Znaczy, bo ja ja ci powiem moją historię. Nie było skończ studia na Politechnice, zamiast iść do pracy, ale wybrałem swoją drogę i poszedłem na zaocznie, na ekonomiczny i dużo lepiej na tym wyszedłem, po prostu czując to, robiąc to, co czuję.
Oczywiście. Dlaczego? Dlatego, że to była twoja droga. Jeżeli ktoś ci narzuca z góry drogę, to żeby do niej, żeby teraz, bo to jest bardzo ważne, o czym będziemy rozmawiać. Teraz, jeżeli ktoś ci z góry narzuca swoją drogę, nie? Ktoś ci mówi, kurwa, matka ci mówi, idź na studia, nie? To teraz kto to osiąga i za pomocą jakiego zasobu? Czyli którzy ludzie przyjmują narzucone cele jako własne i idą tą drogą.
Mm, niewolnicy. <laughs>
Nie, to jest sam, ale okej, okay. Nie, blisko, nie jesteś daleko, bo co ma wspólnego niewolnik z tym gościem?
No, że robi to, czego nie chce. Tylko do, że jest zmuszany do czegoś.
Nie. Dlaczego daje się zmuszać do czegoś, zarówno on, jak i niewolnik?
Nie wiem.
Ma niską samoocenę.
Okej.
Zobacz, niewolnik ma bardzo niską samoocenę. Człowiek, który daje sobie narzucać z boku cele innych, nie może mieć wysokiej samooceny. To jest niemożliwe.
Mhm.
Rozumiesz?
Tak.
I teraz, biorąc to, biorąc to pod uwagę, co jest bardzo ważne w tym wszystkim, nie?
Jeżeli ty idziesz do celu, który ktoś ci narzucił, bo masz niską samoocenę, to kiedy jesteś w stanie ten cel osiągnąć? Są dwa przypadki.
Mm, Znaczy, albo będzie w bardzo długim terminie osiągnięty, albo w ogóle nie będzie osiągnięty. No bo nie będzie tak naprawdę, nie, nie, nie będzie takiej motywacji do tego, żeby to, ten cel osiągnąć.
Dobrze.
To będzie na bok odkładane.
Ale są ludzie, którym się cele narzuca i oni osiągają te efekty w krótkim czasie albo w wyznaczonym czasie. Za pomocą jakich mechanizmów to się dzieje? Może tak się wyraźmy. Z jakich mechanizmów?
Kija i marchewki.
Jeszcze raz?
Kija i marchewki.
Nie do końca, nie. Kij marchewka nie działa. Wiemy to doskonale. To, co działa, to działa dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, poczucie obowiązku. Tak? Czyli jeżeli ktoś w tobie wzbudzi poczucie obowiązku do tego, żebyś to robił. Przykład. E, córka zajmująca się ojcem alkoholikiem, pomimo tego, że wszyscy już go dawno zostawili i nawet terapeuta kazał od niego spierdalać.
Mhm.
Ok? To jest to, poczucie obowiązku. Nie? Czyli to jest jeden z tych zasobów. Czyli zasób, który dotyka gdzieś twojej tożsamości nie w kontekście bezpośrednio tego, że cel do niego prowadzi, tylko w kontekście tego, że coś w procesie w tym celu jest związane z tym, że dotyka to mojej wartości. Czyli na przykład moją wartością jest rodzina, tak? Więc mam wysokie poczucie obowiązku do tego, żeby zająć się chorym ojcem, tak? Bo alkoholizm jest postrzegany jako choroba, co jest kurwa bzdurą. Tak samo jak otyłość i tak samo jak kurwa narkomania. To nie jest choroba, tak? Tylko co to jest? To jest problem emocjonalny, to jest zaburzenie, tak? Które objawia się czym? Nałogiem, a nie choroba. Choroba to jest zupełnie co innego. Dlaczego? Dlatego, że choroba w jaki sposób działa w porównaniu do zaburzenia? Choroba jest ciągła, cały czas występuje, tak? Natomiast zaburzenie nie. Zaburzenie pojawia się, ma objawy, czasami większe, czasami mniejsze, czasami wcale. A D H D jest zaburzeniem.
A to nie będzie zły, to, to nie będzie zły nawyk?
Tak, dokładnie. I teraz, zobacz. Więc pierwszy zasób, z którego możemy korzystać, to możemy korzystać z poczucia obowiązku, które jest indukowane jakimiś wartościami. Drugi zasób do osiągania nie swoich celów, z których możemy korzystać, bo są tylko dwa. To jest co? Siła woli. Czyli to, co się znajduje w płacie czołowym przednim mózgu. Czyli twoja dyscyplina, tak zwana. I teraz, dlaczego korzystanie z dyscypliny jest głupie, złudne i nigdy nie działa w długiej perspektywie?
Było to na kursie, ale muszę sobie przypomnieć. <laughs>
Okay? Pomogę ci. Dlatego, że po pierwsze to jest zasób skończalny. To jest zasób skończalny.
Mhm.
Jedziesz samochodem, ktoś ci zajedzie drogę, kurwa, żeby mu nie wyjść, nie wyjebać, korzystasz z siły woli. Idziesz, jesteś w domu, jesteś na czymś skupiony i nagle dziecko cię szarpie albo zrobi coś takiego mega niespodziewanego, co robi ci niesamowicie pod górkę, a nie masz czasu, się śpieszysz i tak dalej. Korzystasz z siły woli, żeby nie wydrzeć się na tego dzieciaka i żeby się opanować. A czasami nawet jej nie wystarczy się wydrzeć. Nie? I tak dalej, i tak dalej. Przykładów można mnożyć, czyli w ciągu dnia jest multum mikroakcji, które pożerają ten zasób. Nie? I tych akcji jest bardzo dużo, nie? W ciągu dnia, które ten zasób ci uszczuplają. I teraz nie tylko to jest ten problem. Ten zasób nie tylko, że jest skończalny, jest szalenie wymagający energetycznie. Jeżeli coś wymaga ode mnie bardzo dużej ilości energii i nawet jeżeli w tym jestem wytrenowany, to jeżeli będę długo to powtarzał, to jaki jest tego efekt? Przykład, przykład, żeby na prostym przykładzie wytłumaczyć. Jeżeli jestem zawodowym sportowcem, nie? Nawet lubię to, co trenuję, nie? Natomiast jestem wytrenowany. Natomiast jeżeli będę zapierdalał cały rok, dwa treningi kurwa dziennie, sześć dni w tygodniu, to co się kurwa ze mną stanie?
Pod kątem fizycznym kontuzja.
A pod kątem psychicznym?
Wypalenie.
Oczywiście, że tak. Rozkurwię się o podłogę szybciej niż kurwa pelikan lądujący kurwa człowieku po rybę. Teraz, dlaczego tak będzie? Dlatego, że wykorzystam całą swoją siłę woli do tego, żeby skupić się tylko i wyłącznie na jednym, na jednym zadaniu, pominięciem całej piramidy potrzeb człowieka. Tak? Pominięciem całej piramidy potrzeb człowieka. Dlatego klarowność powoduje, że po pierwsze nie prokrastynujesz, nie musisz korzystać z poczucia obowiązku praktycznie wcale. Znaczy, czasami korzystasz, bo czasami warto jest to wykorzystać ten zasób i w ogóle nie korzystasz praktycznie ze swojej siły woli. Tylko z czego korzystasz? Z nawyków, które wypracujesz w procesie, które, których, pobud- których działanie pobudza pewnego rodzaju emocje, które pomagają ci przejść przez proces. I teraz, kiedy to się dzieje, kiedy nie ma zjawiska kompensacji, czyli kiedy to się dzieje i na przykład, nie wiem, nie zbaczasz ze ścieżki, albo zapierdalasz, przestajesz, albo kiedy działasz w kierunku tego, co faktycznie chcesz osiągnąć z dumą i radością, bez chlania, bez jakichś, kurwa, nie wiem, pojebanych case'ów w momencie, gdzie, nie wiem, nagle musisz y, skakać na bungee albo robić jakieś inne dziwne ekstrema. Kiedy to się dzieje?
Kiedy spełniasz wszystkie potrzeby z piramidy potrzeb człowieka Maslowa.
Mhm. Okej.
Masz potrzeby fizjologiczne na samym dole, później potrzeby bezpieczeństwa, potrzeby społeczne, uznania i samorealizacji. Tak? Potrzeby fizjologiczne to wiadomo, co to jest, nie? Czyli wszystkie potrzeby związane z snem i żywieniem, seksem i tak dalej, treningiem, et cetera.
Mhm.
Potrzeby bezpieczeństwa, one są różne na różnych poziomach. Nie chodzi tylko o bezpieczne fizyczne, bezpieczeństwo fizyczne, bezpieczne, bezpieczeństwo mentalne, finansowe, bezpieczeństwo związane z, ze środowiskiem, w którym się znajdujesz, tak? I tak dalej, i tak dalej. E, czy bezpieczeństwo uczuciowe, nawet w kontekście tego, co masz i tak dalej. Później masz te potrzeby społeczne, czyli to są potrzeby związane z rodziną, z osobami bliskimi, z przyjaciółmi, et cetera. Potrzeby uznania to są te potrzeby związane z autonomią, z byciem usłyszanym, zauważonym, z byciem wysłuchanym, z byciem ważnym w czyimś życiu, nie tylko swoim. Tak? No i potrzeby samorealizacji zależą od dwóch elementów, od pragnień i od ambicji. Tak? Czyli to, jak chcesz się rozwijać, w którą stronę i co chcesz osiągnąć. I teraz, jeżeli ja mam klarowność na wszystkich tych poziomach, czyli rozumiem swoje wartości, rozumiem, kim jestem, czego chcę, dlaczego to chcę i tak dalej, i potrafię ułożyć z tego spójny plan, to nie muszę korzystać z siły woli. Bardzo rzadko korzystam z potrzeby, tak naprawdę bardzo rzadko korzystam z potrzeby obowiązku i w osiemdziesięciu przypadkach, przy osiemdziesięciu przypadkach, w osiemdziesięciu procentach przypadków nawet nie myślę o prokrastynacji, tylko o działaniu. Czemu? Bo moje działanie wpływa pozytywnie na mój dobrostan w kontekście emocjonalnym. My jako ludzie musimy działać w kontekście emocjonalnym, nie w kontekście zmuszania się do czegoś. Jeżeli ty będziesz się regularnie do czegoś zmuszał, niezależnie od tego, czy to będzie czyjeś marzenie, czyjś cel, czy twój, to efekt będzie taki, że prędzej czy później przyjdzie wypalenie. Dlaczego? Dlatego, że my tworzymy ciągi emocjonalno-logiczne. Czyli zadaniem twoim w rozumieniu klarowności jest później budowanie procesu w kierunku osiągania wyznaczonych przez siebie celów w taki sposób, żebyś się jarał drogą. Dlatego proces jest ważniejszy od celu. Czemu proces jest ważniejszy od celu?
Mhm. Czemu proces jest ważniejszy od celu?
Tak.
No, żeby działać?
Nie. Możesz działać z chujowym procesem w kierunku celu przecież, nie? Skorzystasz z siły woli, poczucia obowiązku, z wielu rzeczy. I zrobisz go. Czemu ułożenie procesu jest ważniejsze od, od tego, jakie cele sobie wyznaczysz?
Nie mam pojęcia.
Okej. Dobra. <clears throat> Dlatego, że cele, w zależności od tego, w jakim stopniu już jesteś wprawiony w układaniu procesu, nigdy się nie kończą i będą, będą zawsze ewoluować. Tak? Wraz z nimi ewoluować będzie też proces, będzie się rozszerzał, będzie on większy, będzie on bardziej znaczący i tak dalej. Ale co w procesie nigdy się nie zmieni? Fundament.
Okej.
Czyli to, na czym go osadzisz. Dom możesz rozbudować, tak? Pod warunkiem, że fundament na to pozwala. Zgadza się?
Mhm. No tak.
I dokładnie takie firmę możesz rozbudować, nie? Pod warunkiem, że fundamenty konstrukcji tej firmy, tej struktury i hierarchii to wytrzymają. Jasne? I tak dalej. Czyli to, w jaki sposób szczególnie na początku wypracujesz fundamenty w kontekście warunków pracy procesowych, w kontekście osiągania celów, w oparciu o twoją klarowność, czyli jasność tego, co ty chcesz osiągać i jak chcesz do tego dochodzić, jest najważniejsze w długim rozrachunku, żebyś nie prokrastynował i wiedział, co robisz i dlaczego.
Okej.
Czyli ma to sens?
Tak. Ma to sens.
Pomogło?
Znaczy już chciałem powiedzieć tylko, że dzięki bardzo za ostatnie, jakby du- dużo zmieniło, mimo że w zeszłym tygodniu dołączyłem, ale generalnie to intensywny, intensywna końcówka tygodnia była, dowiozłem wszystko, co miałem dowieźć i nawet nie, nie przepaliłem się generalnie.
No i właśnie o to chodzi. Ty masz mieć raczej problem z tym, żeby patrzeć, żeby, tak jak ja, kontrolować się w kierunku tego, żeby uważać, żeby nie przesadzić. Nie? Czyli na zasadzie, żeby się móc zatrzymać, a nie na odwrót.
Mhm.
Nie?